Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Filip, a to dzisiaj będzie FIFA yo. Dzisiaj będzie FIFA, drugi odcinek, tak, FIFA jedenaście. No właśnie. No więc zaczynamy. Piszcie kom- w komentarzach, ja, jakie chcecie mieć drużyny, bo nie piszecie nic w komentarzach, to napiszcie, jaką chcecie mieć drużynę w następnym odcinku. Następny odcinek może tak po ju-, nie wiem.
Po szóstej.
W poniedziałek będzie. No, albo jutro. Jutro albo w poniedziałek. Piszcie w komentarzach, kiedy chcecie. Yo, yo, Manity Show. Tylko przedstaw się, pokaż się.
Siema.
I, ale dalej, dalej. I no i dzisiaj jestem z moim bratem, tak. Razem nagrywamy FIFA. Loko, może chcesz zagrać ze mną? Chcesz? To masz, pada.
Nie, nie chcę.
No masz. On jest ze mną. Albo przeciwko mnie. Ja ci dałem trafić jednego gola. Dam ci je, ale nie, to nie. Gramy, ziomeczki, yo mama. Yo, yo. Bam, gol. Jestem za dobry w tą FIFA, muszę sobie kupić piętnastkę. Piętnastkę muszę sobie kupić. Dzisiaj wybierzemy Poland.
Siema.
Dobra, Norway. Ale słabe. Jo. Wow, jakie... Ja nawet nie wiedziałam, Loko, że są takie drużyny. Dobra, to wybieram... Takie gejowskie trochę to. Może to. To takie same. Czyli żadne. Dobra. Yo, yo, maniki, spin. Dzisiaj wyjdziemy Barcej. Yo, yo. Idź stąd. Nie. Dobra, gramy yo, manity show. Pocisz to, Loko.
Ja mam pociszone.
Manity show, manity show. Dobra, jesteśmy teraz, nie wiem, Iniesta.
Ja, słupek. Dobra, gramy prawdziwego meczyka. Meczyka. Ciekawe, kto dzisiaj wygra. Ja wczoraj jak grałem, ale już nie nagrywając, to przegrałem z tą drużyną, jak byłem Barcą, bo nie miałem takiego kopa, żeby, żeby ten, żeby no. A teraz w drugiej minucie Messi, hop, z buta wjeżdżam i gol, nie? Jo, ziomeczki. Ziomeczunki. Pam, pam. Messi, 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 majonezessi. Dobra, ała. Teraz patrzcie, patrzcie. Like. Lajkujcie. Hmm. O kurde, Jesus Christ and mole fucking bitch. Mole fucking. Dobra, jedziemy, jedziemy.
Motherfucker.
Gol, ziomeczki, yo, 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 go, gol.
Przyszło drugi raz.
Hmm. Jutro albo w poniedziałek. Napiszcie, kiedy chcecie właśnie tą fifę następny. Jutro albo w poniedziałek bodajże. No jutro w pon- albo w poniedziałek. Kiedy chcecie. Napiszcie. Oczywiście. A właśnie, jak już gramy, to może zrobię... Albo nie, dobra, nie, nie. Nic, nic, już nic. Przepraszam was za to coś, ale no, już nic. Jak wyrąbał, ja nie wierzę. Jesus Christ and more. Jesus Christ. Hmm. Savi. David Villa. Może już nie. Jest. Jest, jest. Savi, Savi. David Villa. David Villa. Yeah, bitches. Nie, nie. Mm, teraz nie nagrywam odcinków z Minecrafta, bo ściągnąłem, że nie da się zapisywać tego, co my robimy, wszystkiego i nie... I jest ten świat, znaczy no, chyba nie ma tego, no nie ma tego świata i w ogóle jak sobie stworzymy nowe i, i jakbym coś robił, coś, jakiś postęp zrobił, to by to się, to potem jakbym nagrał następnego Minecrafta, to, to by ten, to, to by, to tego wszystkiego by nie było, tylko od nowa było jak y, najpierw było. Fuck logic.
Yo, yo, Manity Show. Pique, Pique. Jak wyrąbał Pique. Pique, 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 Pique. Pique ciulik. Pam, pam, pararam, pam, pa, pa. Pam, param. Pa, pa. Pam, param.
That's a terrific cross.
Iniesta. Spiniesta chyba. Iniesta, Iniesta, Iniesta. David Villa. Kury. No co za kury? Kury. Yo, yo, Manity Show.
Slide tackle.
Ja go wypieprzyłem. To normalnie jest karny. Dołówki. Dołówki, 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 dołówki. Nie było. Nie! Co ja? Jaki ciul! Jaki porąbany ciul! Ja nie wierzę. No, mój bramkarz nie wstał, to jest nie fair. Jaki majonez, ała.
Not the sort to stay down. I don't think
Jaki majonez. Xavi, Pedro, Xavi, David Villa, Messi, Messi! Dobra, biegniemy, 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 biegniemy. Nie!
kick out
Me. Me, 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 me.
Puyol for Barcelona.
Pam, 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 pam. No kurde, co za ciul, ja nie wierzę. Normalnie mu zrobię ślizga, motherfucker.
Came in with a challenge.
Jesus Christ, mother. Sfauluję go. Już faul. Faul. Faul, po prostu faul. Nie chciał mi dać piłki. Messi, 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 Messi. No nie, no trzech na jednego, ja nie.
To his team.
Dajcie mi trafić tym Messi. Uuu, Jesus, Jesus. Moja piłka, moja, ty ciulu. Jeden, oddawaj to. Motherfucker. Fucking kidding me? Fucking kidding me? Fucking kidding me?
Well, only two more minutes to be added on by the referee now.
Messi, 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 jeden na dwóch. Messi, Messi, Messi. No ja nie wierzę, co za ciule.
Got the tackle in. Modric.
Uff.
Play building up nicely here.
Zaraz wejdzie druga połowa i dopiero.
Drifting right and left
A wiecie co ja zrobię? Muszę to zrobić, bo żeby były na końcu lamuski.
Best
Dwa dwa. Teraz jedziemy z Hokoksem i... A nie, bo już jest druga połowa zaraz. Za trzy, dwa...
Messi!
Co? Ja nie mogę! Jaki fart! Jaki fart! Jaki fart!
Yeah,
czterdziestej piątej minucie. What the hell is going Jesus?
Good half.
Jesus Christ mole fucking.
Haven't seen the whole story of this first half. No, the call for the time
W czterdziestej piątej minucie i w drugiej minucie yo, yo, yo. Manetę show, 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 szuru guru, szuru guru, szuru guru. Mm, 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 mm. Jesus Christ motherfucking. Może napiszcie w komentarzach, jak chcecie zrobić odcinek z moim bratem. Z moim bratem zrobimy wtedy odcinek. Jak chcecie, to piszcie w komentarzach. W komentarzach. Jakie salto zrobił, ja nie wierzę, Dawid Villa. Jeszcze przez niego przeskoczył Iniesta i się biją. Hehe. Jaki show, manity show. Stresu, fucking bitches, fucking bitches. Fucking bacon! Puyol, Puyol jest głupi, Pikuks, Xavi, Xavi, Xavi.
They credit to win the ball in the right area. Going for the ball.
Jezu, co było? No przecież o nim, ja po nim chodziłem, tylko to jest moja wycieraczka.
Kick in a threatening position.
Ile już trwa odcinek? D jeden D D bidudy minut.
Iniesta.
Jak się skupiłem.
Xavi. What a chance here. He was clear, goalkeeper defied him. Well, that is terrific deserved.
Dobra. Ja się z wami będę. Ja się z wami będę żegnał. Lajkujcie, subujcie. Na razie, cześć.